Panie dyrektorze, szpital, Wojewódzki Szpital Zespolony w tym momencie to tak naprawdę dwa duże szpitale, w którym dzieje się bardzo dużo. Na tym zakaźnym to jest w tym momencie taki bardzo oddział, który interesuje wszystkich, bo tam dzieją się ważne rzeczy związane z pandemią koronawirusa, ale szpital to także ta druga część, gdzie życie toczy się cały czas. Jak wygląda tutaj praca szpitala?
No, od samego początku, kiedy zaistniał koronawirus w Polsce, na świecie i w Polsce, my tutaj podjęliśmy bardzo ciężką pracę zmierzającą do tego, żeby oddzielić te dwa obszary, czyli walkę z koronawirusem na oddziale, na początku na oddziale zakaźnym, na osobnym budynku usytuowanym na terenie szpitala. No i oczywiście powstrzymać główną lecznicę szpitala, czyli budynek siedmiopiętrowy, budynek główny, od tego, żeby ten wirus tutaj się nie dostał, a żeby tutaj płoczanie i mieszkańcy powiatów okolicznych mogli w sytuacji nagłego zagrożenia zdrowia i życia mogli się leczyć. I to nam się do dzisiaj udaje. Nie mieliśmy przypadków dostania się tego koronawirusa tutaj do środka i wszyscy płoczanie, chociaż nie wszyscy się zgłaszają, ale ci, co są w zagrożeniu zdrowia i życia, kierują się do naszego szpitalnego oddziału ratunkowego i tam lekarze decydują, gdy jest zagrożenie zdrowia i życia, są umieszczani na oddziałach szpitalnych, poddawaniu leczeniu i zabiegom operacyjnym. Początkowo był duży spadek tych pacjentów tutaj zgłaszających się do S O R-u. Natomiast od jakiegoś czasu obserwujemy wzrost tych pacjentów zgłaszających się, no bo ile można wyczekać jakieś stanie zagrożenia w domu i ci pacjenci zaczynają się zgłaszać niekiedy z pogorszonym stanem zdrowia. W każdym bądź razie dyskutujemy tu już od kilku dni, dyskutujemy o tym, ażeby pomału zacząć odblokowywać szpital, tą główną lecznicę dla pacjentów tak zwanych z leczeniem planowym. Podjęliśmy decyzję, że uruchamiamy oddział reumatologii, który faktycznie pracuje na, na leczeniu planowym. Zakładamy pacjentami oddział reumatologii z opcją również taką, że również, żeby w sytuacjach dużego obłożenia oddziału wewnętrznego mogli tam i pacjenci leżeć z oddziału wewnętrznego. Pozostałe oddziały takie jak no, płucny, dermatologia i część okulistyki no, są w dalszym ciągu w pogotowiu do leczenia koronawirusa i to jest usankcjonowanie decyzjami Narodowego Funduszu Zdrowia. Natomiast stoimy przed chyba lada dzień Jeżeli tylko taki nastąpi klimat, czy jakieś wytyczne ministra zdrowia, że można wrócić do normalnego leczenia szpitalnego, to my to zrobimy niezwłocznie.
Panie dyrektorze, bo te wszystkie środki bezpieczeństwa, które szpital podjął w momencie, kiedy ta pandemia tutaj do nas dotarła, zaczęło być niebezpiecznie, to chyba podziałały na tyle, że jest w szpitalu bezpiecznie. Pacjenci również mogą czuć się bezpiecznie. Te wszystkie operacje planowe, które zostały zawieszone, zakaz odwiedzin, nakaz maseczek i te wszystkie środki ostrożności spowodowały to, że zarówno lekarze, jak i cały personel, ale także pacjenci, no, mimo tego, że gdzieś tam czujemy ten oddech tego wirusa, to jednak możemy bezpiecznie do tego szpitala przyjść po poradę i skorzystać z potrzebnych lekarstw na przykład, czy zabiegów.
Te zadania, te decyzje, które podjęliśmy, wydaje mi się, że się bardzo przyczyniły do tego, że stan jest w Płocku taki, jaki jest. Jest ten koronawirus, oczywiście mamy jeden przypadek, ale jest jak gdyby, nie jest to duża fala tej choroby tu w mieście Płocku. I myślę, że tak się utrzyma.
Panie dyrektorze, bardzo ważny element to bezpieczeństwo zarówno lekarzy, zarówno personelu, jak i pacjentów, którzy są w szpitalu. Wiele instytucji, stowarzyszeń, samorządów deklarowało bardzo głośno przed kamerami, że taka pomoc przyjdzie do szpitala. Bardzo szybko płocczanie i nie tylko odpowiedzieli na apel, pojawiły się maseczki czy środki dezynfekcyjne, wszystko to, co było potrzebne. Jak wygląda to w tym momencie? Czy czujecie takie wsparcie, taki oddech ciepła, pomocy na plecach, że jesteśmy z wami, że te słowa nie są rzucane na wiatr, tylko faktycznie jest ta pomoc?
No, muszę tutaj pani powiedzieć, że przerosło moje oczekiwania te, to, co się wydarzyło w zakresie pomocy temu szpitalowi. To od wielkich spółek, tych sprawdzonych naszych sponsorów, czyli P K N Orlen, P E R N, prezydent miasta, starosta i inne jakieś fundusze naprawdę stanęły na wysokości zadania i wspomagają nas tutaj i finansowo, i rzeczowo. Cały czas trwa tutaj akcja pomocowa dla szpitali, zarówno samorządów, i są odezwy. Oczywiście to w różnych terminach przychodzi, ponieważ te rady mogą się zbierać tak jak się mogą, prawda, bo to jest zakaz zgromadzeń się, ale tam, gdzie się pojawiły, zawsze jakieś tam środki finansowe są tu przekazywane. No, no, takie może godne pod, podkreślenia to jest z dnia, z końca ubiegłego tygodnia, kiedy to biskup płocki osobiście dostarczył tutaj do naszego szpitala y, preparaty do ochrony rąk pracowników, ponieważ wiemy, że często, de, częsta dezynfekcja rąk powoduje niszczenie naskórka. Y, Te kremy dobrej firmy zostały natychmiast rozdysponowane dla pracowników, żeby chronić ręce naszych pracowników. Również teatr, prawda, mimo że ma przygotowane trzy premiery, a nie może wystawić, jak mówił pan dyrektor, też osobiście dowiózł, uszył i dowiózł do nas pięćset maseczek dla naszego szpitala, które też zaraz zostały przekazane na, na oddziały szpitalne. Chcę powiedzieć, że i tu jestem z tego dumny, że udało nam się w tych trudnych czasach, kiedy właściwie załamał się rynek sprzętu ochrony osobistej dla pracowników i pacjentów, nam się udało w tej chwili, możemy spokojnie przez miesiąc, myślę, że spokojnie możemy, jeżeli się nic nie wydarzy, przez miesiąc możemy tutaj spać, bo mamy zabezpieczony sprzęt i aparaturę medyczną na leczenie tego koronawirusa. To nam się udało. Nie spoczywamy na lawrach, już myślimy o następnych miesiącach, o zabezpieczeniu się na święta majowe, tak żeby nikt nie powiedział, że nie miałem czy lub nie miałam się w co ubrać, bo był przypadek. Nie może być takiej sytuacji.
Czyli rozumiem, że my możemy bardzo gorąco i serdecznie podziękować wszystkim medykom, lekarzom, pielęgniarkom, całemu personelowi, a w, w drugą stronę dziękujecie wszystkim tym, którzy są z wami i wspomagają tak jak mogą.
Ja bym chciał jeszcze jedną rzecz powiedzieć. Chciałbym bardzo podziękować mieszkańcom Płocka i, i, i okolic, że na te apele, które my żeśmy stosowali, stosuje prasa, ministerstwo, telewizja, że podjęli to bardzo odpowiedzialnie, że nie okłamują nas. To jest najgorsze, jak się okłamuje, że ach, wróciłam z zagranicy, czuję się dobrze, to nic nie mam. To jest, nie ma nic gorszego, złudnego, bo to y, można nic nie czuć, a można być nosicielem. I te wszystkie zachowania płocczan, i może były akurat tak się los potoczył, ale to nie jest, nie ma przypadku. Ta odpowiedzialność y, mieszkańców Płocka i okolic na temat tego koronawirusa, że muszę być ostrożny, nie idę, albo mówię prawdę, że byłam, wróciłam, żeby, żeby mnie odizolowali, są bardzo ważne i to się do dzisiaj sprawdza, łącznie z tymi obostrzeniami, które tu wprowadziliśmy w tym szpitalu. To się sprawdza.